Jest ze mną trener gości, pan Marek Papson, Dzień dobry. Dzień dobry. I proszę o krótkie podsumowanie spotkania. No, przede wszystkim gratuluję Lechii zwycięstwa. Myślę, że zasłużone zwycięstwo. My trochę ułatwiliśmy sprawę swoimi działaniami w drugiej połowie, bo mając mecz, no, można powiedzieć pod kontrolą. No, bo graliśmy w sumie tak jak chcieliśmy, strzeliśmy bramkę. Nie byliśmy przy piłce, dobrze się broniliśmy. No, wyszliśmy na drugą połowę, tak jak wyszliśmy i no i straciliśmy kontrolę nad tym meczem i, i dlatego też przegraliśmy. Dodatkowo, jeszcze zapracowaliśmy tutaj w końcówce na szansę. Przy czerwonej karcie, na lepy, no ale też nie umieliśmy tego wykorzystać, a wręcz przeciwnie, jeszcze przydarzył nam się taki błąd duży i zamknęliśmy sobie właściwie szansę. No, Jedyny plus, że walczyliśmy do końca o tą bramkę, ale przy tym fragmencie dobrej gry nie potrafiliśmy tego tego sfinalizować. Ale tak jak powiedziałem, to było dzisiaj za mało, żebyśmy tutaj myśleli o, o punktach. Dziękuję. Dziękuję i teraz zapraszam do zadawania pytań. Dobry wieczór, Jakub śleci przegląd sportowy. Panie że dwa pytania. Najpierw chciałbym spytać o o zmiany w przerwie, czym były spowodowane zmiany Zorana Arsenicia i Marko Poletanowicza i też bym chciał spytać o zdrowie Tomasza Petraszka, dlaczego on szedł, co to jest za uraz, czy już coś wiadomo i za chwilę drugie. No to też był wpływ trochę, trochę tych zmian, które się dokonywały na, na pewno na oblicze, bo ta formacja funkcjonowała dobrze, później te przesunięcia spowodowały, że że już nie było tak dobrze, no Zaran musiał zejść, bo, bo grał z urazem i nie chcieliśmy tutaj już ryzykować pogłębienia. Natomiast Marko to była zmiana taktyczna na, na Wako. No niestety kolejna zmiana Stopera to też utrudniło zarządzanie meczem, bo, bo Petraszek doznał urazu i musiał wejść w rundicz. I drugie pytanie, no w ostatnich dniach, a właściwie w tygodniu, czy w tygodniach, no jest pan pewnie naj, najbardziej gorącym nazwiskiem w Polsce i e, tych spekulacji i tekstów różnych wersji jest e, sporo. Chciałbym zapytać tak po ludzku, czy, jak pan sobie z tym radzi, z, z tymi wszystkimi spekulacjami, e, rozmowami, pytaniami i, i całą otoczką związaną z ewentualnym pańskim przejściem do Legii Warszawa. Dziękuję. No żyję, jak widać, ale e... Nie jest, może to jakieś mega skomplikowane, aczkolwiek no już jest męczące, przyznam szczerze, bo zrobił się naprawdę potężny szum medialny. To jest dla mnie taka nawałnica i oczywiście tego nie czytam, ale wszystkiego, bo chyba niczym innym bym się nie zajmował. Natomiast wiadomo, że docierają do mnie te, te wszystkie jakby sygnały, ale no co ja mogę na to poradzić? Ja jestem częścią tej, tego ekosystemu i muszę się w tym, w tym odnaleźć. Na pewno nie, nie przeszkadza mi to w jakiś sposób w skupieniu się na pracy w prowadzeniu rakowa, bo dzisiaj jestem trenerem rakowa i yy, dziwię się, że taka, taka jest yy, trochę właśnie sytuacja związana a z drugiej strony no może też nie jest to dziwne bo chyba jest to temat taki który jest precedensem i już stąd pewnie następcy będą już mieli łatwiej. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie to bardzo dziękuję i za po krótkiej chwili zapraszam na drugą część konferencji. Dobry wieczór witam na drugiej części konferencji jest ze mną trener Lechigdańsk, Gdańsk pan Tomasz Kaczmarek i poproszę na sam początek o krótkie podsumowanie spotkania. Dobry wieczór. Myślę, że ogólnie, zasłużenie wygraliśmy. Myślę, że pierwsza połowa nie była na zbyt wysokim poziomie. Przeciwnik strzelił bramkę, a tak naprawdę nie wiadomo skąd. Dosyć, dosyć taka niefortunna bramka. Ogólnie nie mieli żadnych szans, ale my graliśmy za wolną piłką. Mieliśmy za mało rotacji pozycji. Wszystko było za wolne, byliśmy, mieliśmy za mało zawodników między liniami. Także ogólnie struktura naszej gry w pierwszej połowie prowadziła do tego, że nie byliśmy w stanie dobrze przyspieszyć gry i czegoś wykreować. Myślę, że reakcja zespołu w drugiej połowie dużo lepsza intensywność dużo lepsze, dużo lepsze tempo piłki dużo więcej też momentów indywidualnych. Także tutaj, na, na pewno w drugiej, w drugiej połowie duży krok do przodu i koniec końca myślę że bardzo bardzo zasłużyliśmy na to zwycięstwo bo dzisiaj byliśmy lepsi i gratuluję mojemu zespołowi bo wszyscy sobie też zdają sprawę że po ostatniej sobocie bardzo nam na tym zależało żeby dzisiaj nie tylko zagrać dobre spotkania ale też zrobić wynik i naprawdę tutaj drużyna Wykonała, wykonała dobrą pracę. Dziękuję i teraz zapraszam do zadawania pytań. Dobry wieczór. Jako Przegląd sportowy, panie że mówił pan przed spotkaniem, że bardzo ważna będzie odpowiedź na to, co się stało w Szczecinie. I dzisiaj po raz pierwszy chyba za pańskiej kadencji wygraliście w końcu z zespołem, który jest w bardzo bardzo dobry i w bardzo dobrej formie. Pytanie, czy, czy ta pierwsza połowa właśnie to bardziej efekt tego, że Raków dobrze Was upilno, przypilnował i dobrze był ustawiony, czy, czy bardziej to była słabsza gra pańskiego zespołu i czy w drugiej połowie to była już taka odpowiedź i, i pański zespół pokazał na tyle charakteru, że to zwycięstwo właśnie będzie, na tym może Pan budować no, siłę drużyny, chociażby mentalną. Myślę, że w pierwszej połowie to taka troszeczkę mieszanka wszystkiego. Myślę, że nie, nie najgorzej zaczęliśmy spotkanie, ale ogólnie mieliśmy może troszeczkę za dużo szacunku do przeciwnika. Możliwe, że ja też, też ogólnie w przygotowaniu zespołu do tego meczu troszeczkę za dużo szacunku pokazałem. Ta bramka na 0-1 też temu wszystkiemu. Te, tak nie pomogła, no i tak ogólnie myślę, że po ostatnim weekendzie nie wiedzieliśmy do końca, gdzie jesteśmy w, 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 w tym, żeby grać naszą piłkę, właśnie tak jak Pan powiedział, z dobrym przeciwnikiem w, w, w dobry dzień. Dlatego troszeczkę brakowało wszystkiego, troszeczkę brakowało właśnie wiary w siebie, troszeczkę takiego, no, takiego, takiej łatwości w tym wszystkim co robimy um, i no, w drugiej połowie po prostu udało nam się to zmienić, wyjść z większą, z tą taką większą wiarą, z większą, nie, nie chcę powiedzieć wolą, bo też była wola w pierwszej połowie, żeby wygrać ten mecz, ale z taką z inną mentalnością, nie? z taką mentalnością, że, że jesteśmy w stanie z tym przeciwnikiem wygrać na naszych warunkach i, i mamy 45 minut, żeby to pokazać. I na pewno to dla nas dzisiaj jest e, ważnym krokiem. To dla nas jest, e, to nam na pewno pomoże w naszym, roz, e, w naszym rozwoju, i w, w właśnie wierzę w to, kim jesteśmy i kim możemy być. Um, tak, tak, to tak tak bym to teraz tutaj sformułował? Jeszcze chciałem spytać o dwa nazwiska. Egzon którego zabrakło w kadrze meczowej, jak grał w podstawowym składzie w, ostatnim, w ostatnich dwóch meczach. No i Jan Biegański. Czyli no, mimo wszystko zaskoczenie, bo u pana za dużo nie grał, często go brakowało w kadrze meczowej. Wiemy, że dzisiaj obchodził rodziny, czy to było spowodowane właśnie. Z tej okazji Janek dostał szansę. Jakby pan ocenił jego występ? Dziękuję. Co do Exona, to Exon niestety wczoraj na treningu nabawił się leciutkiego urazu i myślę, że kilka dni będziemy bez niego. Tak to byłoby w kadrze meczowej. Co do Janka Biegańskiego, to Janek Biegański w ostatnich dwóch tygodniach bardzo dobrze trenował. Od kiedy wrócił po swojej chorobie, przede wszystkim ostatni tydzień był dobry. Powiem też szczerze, że od kiedy ja tutaj jestem, ten czas, czas, mój czas z Jankiem był taki troszeczkę niefortunny. Co ma do czynienia z tym, że była jakaś drobna kontuzja, później była choroba dwutygodniowa, były cały czas. Wiadomo, jako reprezentant kraju wyjeżdża na kadrę i tak naprawdę ja z Jankiem do tej pory bardzo mało czasu przepracowałem. Też wiemy, że był okres, okres, gdzie w środku grali cały czas Kubicki i Gajos. I tak się to wszystko złożyło, że nie miałem jeszcze możliwości z Janka skorzystać. Jestem przekonany. Myślę, że wszyscy wiemy, że to jest chłopak, który ma potencjał. Do tej pory grał w drużynach, które inaczej grały w piłkę. To też jest prawda i to też jest. Bardzo ważne, żeby, żebyśmy jemu troszeczkę dali czasu, aby się dopasował do naszego stylu gry. Ale dzisiaj, dzisiaj byłem przekonany, że od Janka dostaniemy, dostaniemy dużo takiej agresywności w środku boiska, dużo, właśnie dużo takiej twardej, brudnej gry. Dołożył do tego też kilka elementów piłkarskich. Także myślę, że ogólnie solidny, solidny występ z jego strony. Wczoraj też się dowiedziałem, że, że, że ma, dzisiaj, dzisiaj będzie miał urodziny, no i okej, okay, pomyślałem to, że nie zepsuję jemu tego i nie zmienię tej decyzji, ale decyzja była podjęta już wcześniej. Jacek Główczyński Tren Miasto Panie Trenerze, jeśli można i, i Trener by miał ochotę bliżej się właśnie zatrzymać, to, co się wydarzyło w szatni, właśnie jak, jak e, e, trener i drużyna pozbyła się tego nadmiernego respektu wobec Rakowa, i czy e, jak się nie dokonuje zmian, czy poszedł na przykład jasny przekaz do piłkarzy? Na przykład panowie macie 10 minut 15, 20 na zmienienie tego, bo jak nie, to będę zmieniał. Jak to się odbyło, jeśli trener mógłby trochę powiedzieć? Jest coś takiego jak tajemnica szatni. <grywki> I... Chciałbym. Powiem szczerze, że w szatni zawodnicy wymienili kilka zdań między sobą. Dałem im kilka minut dla siebie. Słyszałem, że mieli sobie coś do powiedzenia. Później ja dodałem kilka zdań do tego. Ale przede wszystkim chodziło też o korekty sportowe, taktyczne, bo jedno to są emocje, które na pewno były ważne, żeby je troszeczkę zmienić w kierunku drugiej połowy, żeby uwierzyć w siebie, żeby też. Jeden drugi potrzebuje wiary, a trzeci, czwarty nieraz potrzebuje troszeczkę docisku. Także, także ważne, że zespół jako zespół dobrze na to zareagował. Bo powiem szczerze: w szatni można krzyczeć, w szatni można tłumaczyć, w szatni można nieraz być bardzo spokojnym, nieraz nawet. Nie trzeba wejść do szatni. Zawodnicy grają na boisku i oni robią robotę w dzień meczowy. To już jest naprawdę, to już naprawdę jest ich robota i jako trener można tylko, tylko w detalach pomóc. Dlatego powiedziałbym, że to ich osobowość, ich determinacja to, co oni sami między sobą zrobili, zrobili miało największy wpływ na to, że właśnie udało nam się dużo lepiej zagrać w drugiej połowie.